Dzisiaj rozpoczynamy najlepszy, jeden z moich ulubionych. Widziałem to w internecie i to nazywa się jakby survival. Niestety taki survival na płaskim świecie. Dzisiaj będziemy też... Niestety jest włączony tryb kreatywny, nie da się go włączyć. Ale no cóż. Niestety nie da się włączyć skrypt w łopacie. Włączę nieskończony. Czekaj. Czekaj, nie, tutaj nie działa tak. Płaski. I włączę przetrwanie, to mi włącza nieskończony. Ja chcę płaski, więc będziemy musieli niestety trochę tutaj tak jakby, nie wiem. Dobra, ładuje się nam mapka. Jest. Jesteśmy. Włącz od razu przetrwanie. Bez oszukiwania. Zawsze. Jak widzicie, mamy tu normalny świat. Mamy tu taki normalny świat. Kurczak jest już. Jak on wytrzymuje te takie ciosy? Gdzie z tobą jest kurczak? O, mamy kamienny kilof, chociaż kilof nie będzie nam potrzebny aż taki. Bo przecież nie możemy tu wykopać surowców. Dobra. Mamy nasze pierwsze drewno oraz sadzonki. Bez skrzyni nie bez tego itemku w stanie żadnego przetrwać. Dlatego sobie od razu zrobię workbench, crafting, stół rzemieślniczy, stanowisko moje i zrobimy na początku łopaty z drewna. Jaki mam plan? Jest oto wykopanie dziury. Potrzebujemy multum ziemi, żeby móc zrobić to. A otóż mob grind. Potrzebuję co najmniej kilka bloków ziemi. Znaczy nie kilka, tylko multum. Na szczęście mamy farmę drewna, więc tam nigdy